Witam, Adam Kopeć, miłośnik Excela z portalu Excel i Adam. VBA odcinek 6. Ile różnych duetów czy też par można zrobić, mając N muzyków? To jest wideo w nawiązaniu do porady 225, gdzie korzystaliśmy z symbolu Newtona, który właśnie pozwala między innymi wyliczyć ilość różnych par, mając N muzyków, N osób, N przedmiotów i temu podobne. Czyli żeby zobaczyć, ile różnych par można stworzyć, to jest po prostu 4 tutaj po 2 w naszej sytuacji, kiedy n równa się 4. I tu jest odpowiednio ten symbol Newtona wyliczony, czyli dla n równego 4 można stworzyć 6 różnych par. I tutaj z boku są przykładowe 4 elementy. I różne pary to oczywiście jest tak, że AA to nie jest para, nie może być coś takiego. Może za to być para AB, ale para BA to jest ta sama para, więc ją wykluczamy. Tak, czyli to byłaby para AB, AC, AD, później byłoby BC, BD, na koniec jeszcze CD. 6 różnych par. Mając 4 elementy, można zrobić tyle par. A jak to zrobić automatycznie? Bo na przykład jeśli sobie zwiększymy n do 6, to już jest 15 par, n8 to już jest 28 par. Jak to zrobić w takiej sytuacji? Przede wszystkim dla ułatwienia warto sobie ten zakres zamienić na tabelę. Ctrl T, zatwierdzamy sobie OK i mamy. Załóżmy, że nazwiemy sobie tutaj nagłówek pary. To ma takie duże dla nas znaczenie, bo wtedy łatwiej operować na zakresach. I potrzebujemy przejść Alt F11 do kodu VBA. I jeśli nie miałeś jeszcze utworzonego modułu, to sobie klikamy prawym przyciskiem myszy tutaj na elementach naszego pliku, wybieramy opcję Insert, Moduł i tu się powinno otworzyć okienko do wpisywania kodu. Chcemy sobie zrobić procedurę pary. I w tej procedurze będziemy potrzebować zadeklarować kilka zmiennych. W pierwszej kolejności będziemy potrzebować zadeklarować zakres tej tablicy. Więc nazwijmy go sobie R pary as range, czyli to będzie zakres. I tu musimy sobie sprawdzić, jak nazywa się nasza tabela, żebyśmy się mogli do niej prosto odwoływać. Tak, to jest tabela 2.
Ponieważ ona ma tylko jedną kolumnę, to możemy sobie ją nawet nazwać pary i wtedy w kodzie VBA możemy sobie zadeklarować naszą zmienną R pary, ponieważ tu jest range, to jest obiekt, więc musimy troszeczkę inaczej deklarować. Musimy użyć słowa kluczowego set. To się równa funkcja range i podajemy zakres jako nazwa pary, zamykamy i sobie możemy nacisnąć F5 czy też F8, żeby zobaczyć, że Excel to wszystko przyjął. To jest prawidłowy kod VBA. I mamy teraz pary i żeby po całym tym zakresie przechodzić, będziemy potrzebować dwóch pętli, a do pętli przydadzą nam się dwie zmienne, dim i as integer nam powinien wystarczyć w takiej sytuacji i j as integer. Najczęściej takie nazewnictwo tu się przydaje i budujemy sobie dwie zagnieżdżone sobie pętle, czyli for i równego 1 to, czyli do, teraz właśnie dokąd? Do pełnego rozmiaru naszej pary, czyli R pary, nasz zakres, wystarczy właściwość count podać. I możemy przejść dalej, załóżmy, że od razu zamknę tego fora, czyli next i. I tutaj budujemy sobie zagnieżdżonego kolejnego fora, tym razem for j równego 1 to r pary odpowiednią, też liczymy count. Tak, i też klikamy sobie next j. Przy takim rozpisie przeszlibyśmy za dużo razy. Przede wszystkim stworzylibyśmy pary identyczne, tak? AA, ale stworzylibyśmy też pary AB i BA, których nie chcemy. Więc jak ominąć ten problem? Jeśli przyjrzymy się tym wartościom, możemy zobaczyć, że w pierwszej kolejności przechodzimy po wszystkich wartościach oprócz ostatniej. Czyli nigdy nie dochodzimy do ostatniej wartości, ponieważ to byłoby powtórzenie tutaj już wszystkich istniejących par. Czyli przechodzimy sobie Alt F11 do naszego kodu i tak naprawdę w pierwszym i odejmujemy sobie jedynkę.
I teraz przyjrzyjmy się naszemu J, czyli drugiej wartości z pary. Mamy AB, AC, AD, później BC, BD. Można zauważyć, że te pary zaczynają się od kolejnego elementu w porównaniu do pierwszego elementu pary. Czyli jeśli zaczynamy od A jako pierwsza osoba z pary, to druga osoba z pary zaczyna się od B. Jeśli mamy tutaj B, no to już przechodzimy do C, później do D. Jak to zapisać w formule? Wystarczy do wartości początkowej J dodać i. Przyda nam się teraz jeszcze jedna zmienna, która będzie liczyła parę. Załóżmy, że to będzie L pary jako long, czyli już większa wartość. I sobie na razie po prostu zrobimy krótki test. Sprawdzimy, ile L pary będzie wynosić. Na zasadzie L pary to się równa L pary plus 1. I tu nie deklaruję początkowej wartości zmiennej L pary, ponieważ domyślnie to jest równa 0 na początek. Jeszcze sobie tylko na koniec zrobimy MsgBox L pary. I możemy sobie nacisnąć F5 i wychodzi nam 6 elementów, czyli tyle, ile wychodziło dla n równego 4. Tak możemy sobie sprawdzić. Tak, zmieniamy tutaj czwórkę, 6 par powinno być, tak? Dla szóstki już będzie 15 par. Odpowiednio tu też mamy pokazane. Więc teraz wystarczy dopisać część kodu, która będzie wpisywać te wartości do arkusza. Wykorzystamy do tego sobie po prostu aktywną komórkę z przesunięciem. Będziemy się przesuwać o wartość parametru L pary, jeśli chodzi o wiersze i o 0 kolumn. I wartość tej komórki przypiszemy połączonym elementom. Tak, mamy naszą zmienną R pary i z niej będziemy wyciągać pierwszy, drugi, trzeci, czwarty element odpowiednio lub po prostu do tej ilości, jaką mamy. Jak to zrobić? Najprościej robimy R pary kropka rows, tak, z S na końcu, to jest istotne. W nawiasie po prostu piszemy sobie pierwszy element to będzie i, czyli w zależności od parametru i będzie pierwszy, drugi, trzeci, czwarty, czy też enty element i go łączymy z drugim elementem pary, czyli znowu rows, tylko tym razem j. I to już wystarczy. I ponieważ tu wykorzystujemy aktywną komórkę, tak żeby uprościć sobie kod, to ważne, gdzie ta aktywna jest w arkuszu. Załóżmy, że to będzie tutaj i sobie przejdziemy do naszego kodu, naciśniemy sobie F5, żeby go uruchomić i widać, jak tu szybko Excel nam wypełnił. Tak, też 6 elementów. To teraz sobie zwiększymy liczbę elementów. Mamy 6 elementów, powinno być 15, czyli znowu od tego miejsca, gdzie chcemy zaczynać, tu akurat możemy teraz w karcie dewelopera użyć makra, mamy module 1 pary, klikamy sobie uruchom i mamy 15 różnych par szybko stworzonych. Jeśli spodobał Ci się film, naciśnij lubię to, subskrybuj kanał po więcej porad i informacji na temat Excela.